Cześć, witam was bardzo serdecznie, z tej strony zabijakaNs. Yy, pokrótko powiem, jak widzicie, zrobiłem nowy kanał, znaczy nowy profil w E T S-ie. Yy, z tego względu, pod tym samym nickiem i w ogóle z tego względu, że tam był jakiś błąd. Yy, błąd polegający na tym, że po prostu se grałem, wiadomo, miałem tam, yy, yy, miałem tam, jak to się mówi, wiadomo, w banku, w banku kredyt i w ogóle miałem jednego kierowcę <clears throat> i po prostu miałem tam długi, tam zarabiałem po prostu na ten, żeby spłacić ten bank, ale nagle tam nie wiem, czy aktualizacja była jakaś robiona czy coś i nagle błąd wystąpił, bo nagle mi się na koncie pojawiło sto siedemdziesiąt pięć milionów, co w tej grze to nie jest łatwo, y, po prostu. Co jest? Co to nie jest łatwo po prostu tak nazbierać i bo zawsze coś się ten... Ogólnie ten odcinek będzie polegał na tym, żeby po prostu wziąć w banku pożyczkę. Tylko nie wiem, czy się opłaca, albo nie. Przejedziemy se z dwie trasy. Jak widzicie, to nie jest online, tylko to jest normalnie, z tego względu, że online po prostu yy, nie mogę grać, bo nie mogę tych szybkich zleceń, nie wiem czemu nie mam ich na online, dlatego gram normalnie. Yy, jak uzbieram albo wezmę po prostu większy kredyt na tą ciężarówkę, to po prostu będę grał normalnie online, nie? Także na razie, na razie będziemy grali tak. Jak wiecie, no zrobiłem ten nowy profil z tego względu, że tam był bóg, miałem dużo kasy i już mi się po prostu zaczynało nudzić jeżdżenie z ładunkami, jak się ma kasę. Dlatego po prostu... Czekajcie, ściszę trochę, bo nie słyszę własnych myśli. Yy, dlatego po prostu wziąłem, zrobiłem ten yy, swój po prostu nowy kanał. Z tego względu, żeby nie mieć kasy, żeby nie mieć kasy i żeby po prostu, jak to się mówi, grać normalnie, zarabiać tak te pieniążki i, i teraz wcześniej, jak wiecie, kurwa, zahaczyłem, jak zawsze się nie mogę zmieścić. Jak wiecie, yy, miałem wcześniej Mercedesa Actrosa, tego N E F Actros, yy, potem miałem Scanię, potem miałem Mana albo Dafa, już nie pamiętam dokładnie. Yy, a teraz po prostu, żeby odejść od całości, wybrałem sobie Volvo.
Z tego względu, że gdzieś tam na YouTube zobaczyłem jakiś kanał i po prostu, że Volvo niby najlepsze i tak dalej i tak dalej, dlatego wybrałem sobie Volvo. Nie powiem, grałem Volvo, y, jeździłem już Volvo te początkowe, jak zrobiłem ten profil, to nie powiem, ładnie wygląda w środku Volvo, ta skóra i w ogóle. Yy, przejedziemy sobie z dwa ładunki, takie szybkie, o ile się da, jak nie to po prostu yy, zrobimy drobne cięcie. Na razie jedziemy. Ogólnie chcę zacząć jeszcze C S G O nakręcać, tylko nie wiem, czy ma sens. Widzę pod właśnie E T S-em i Global Strike, co wystawiłem te trzy filmiki, mam dużo, znaczy mam dużo wyświetleń. To nie jest dużo, te trzydzieści wyświetleń, ale powiem wam tak, <laughs> jak weszłem na swój na kanał i zobaczyłem jakieś wyświetlenia i w ogóle łapki w górę, to normalnie się ucieszyłem, bo yy, nie sądząc, że pierwsze filmiki, a będzie po prostu ktoś w ogóle je oglądał, tak? Dlatego to jest bardzo, naprawdę bardzo ucieszające, że ktoś ogląda te filmiki i w ogóle te wyświetlenia się zwiększają, łapki w górę się zwiększają, dlatego będę robił jak najlepiej. Yy, ogólnie jeszcze po przejechaniu tego ładunku chcę wam pokazać swój sprzęt, którym nagrywam. Jak wiecie, program to jest Action, ale chcę pokazać wam parametry mojego komputera, bo dostałem dużo wi- po prostu wiadomości na privie, że a, ja, a czym nagrywasz, a jaki masz sprzęt, że tak w ogóle ten ładnie i pięknie. No niby ładnie i pięknie jest, ale mam dobry komputery, tak? Kilka tysięcy za niego zapłaciłem, ale yy, tak czuć czasami te zacinki, ścinki i w ogóle. O kurwa, o cholera. Muszę zwolnić, chciałem za szybko wyprzedzić. I po prostu czuć te ścinki. Dlatego na razie będę nagrywał tym komputerem, ale jak uzbieram na nowy komputer, to nie ma problemu, kupię sobie nowego komputera. Piszcie po prostu w komentarzach, bo się zastanawiam, czy kupować sobie laptopa, czy kupić sobie po prostu stacjonarkę. Wiem, że za cenę laptopa stacjonarka będzie lepsza, ale no mam dylemat, bo wolałbym rzeczywiście laptopa, bo na przykład bym sobie wziął go yy, ze sobą gdzieś, tak, i bym mógł w każdej chwili po prostu sobie wrzucić filmik, czy nagrać, czy coś tam i na przykład czy będę w kuchni, czy będę w pokoju, to bez problemu, tak? A tak to no, na stacjonarnym musi siedzieć i tyle, nie? I nie ma takiej opcji, żeby coś innego zrobić.
Włączymy sobie tempomat, niech se jedzie. Jak widzicie, w E T S-ie jest to, że na początku nie zarabiamy od razu już sto tysięcy czy tam dwieście, dajmy na to załadunek, tylko kwestią to jest rozbudowania swojego profilu, tak? Ja na początek daję wynagrodzenie, żeby mi się zwiększało, tak? Potem, yy, potem daję, daję pierw wynagrodzenie z dwa razy, potem daję wszystkie te A D R-y, nie A D R-y, potem po prostu zwiększam sobie, yy, długodystansowiec, czyli tę długość tras do pięćset pięćdziesięciu kilometrów, z tego względu, że to jest zarobek w miarę łatwy i szybki, bo pięćset pięćdziesiąt kilometrów zrobić to jest, no, jest kawałek drogi, ale i też duży zarobek, bo ze sto tysięcy zarabiamy praktycznie na jednej przyczepie. Gdyby, no mówię, gdyby nie tamten bug, to bym grał na tamtym profilu, ale no niestety, no sto siedemdziesiąt pięć milionów na koncie mieć to jest dużo i w ogóle zacząłem się bawić i, i stwierdziłem, że to nie ma sensu, po prostu z tego względu, że wi-, wiecie jak to jest, to jak użycie, użyjecie jakiegoś haksa czy coś w grze i macie wszystko na początku, to jest bez sensu dla mnie, ja nie bawię się w takie rzeczy, nigdy nie lubiłem grać na jakichś kodach, haksach i tak dalej i tak dalej. W każdą grę, którą gram, po prostu gram bez kodu, bez haksu, bo jak to wiadomo, a bo to ja zrobiłem, ja zarobiłem, tak, ja to przeszłem i tyle, i tak dalej i tak dalej. Yy, Call of Duty czy tam coś jak grałem, to też właśnie bez haksów, bez modów na nieśmiertelność czy coś, bo to dla mnie nie ma sensu, za przeproszeniem gówno nie gra. To tak samo jakbyś wsiadł do malucha, a z malucha by się zrobił Ferrari, tak? To jest dla mnie bez sens. Skręcasz też, też skręcasz jak na złość. Dzisiaj mam, miałem troszeczkę więcej czasu, ale niestety, że byłem zmęczony. Chciałem nagrać jakiś filmik, ale nie dało rady. No, usypiałem przed komputerem, musiałem iść się zdrzemnąć trochę i niedawno się obudziłem. Dlatego dzisiaj będę nagrywał same filmiki. I mogę wam powiedzieć, że za niedługo będzie konkurs. Do wygrania będzie P S C, między innymi. Oczywiście do wydania na własny cel. Możecie go wydać te P S C, gdzie będziecie ży-, żywnie wam się podobało, jak to się mówi.
Na każdym filmiku od, yy, słyszę, jak oddycham i, i nie mogę nic z tym zrobić. Po prostu i oddalam mikrofon i wszystko, a nie mogę nic z tym zrobić z tego względu, że w życiu kilkanaście razy miałem nos połamany i teraz mam tą przegrodę nosową, nie wiem, coś tam się stało i w ogóle i, i dlatego oddycham jak oddycham. Ja mam światło? Ksenony. Jak widzicie, pokażę wam taką skanią teraz jadę, ale pokażę wam grafikę. <clears throat> Jak widzicie, większość mam średniej ustawienia, tylko rozmiar funkcji cieni mam niskie i tu niskie. Widzicie rozdzielczość, domyślne odświeżanie. Widzicie, tutaj mam wypuszczonych, mam po prostu wysokie. Yy, jakaś wiadomość mam, aha. Ogólnie powie, yy, piszcie w komentarzach mi, bo nie wiem, o co tu chodzi. Tutaj niby firma poszukuje z własnym sprzętem. Ja chciałem się zgłosić, pojechałem do miasta sobie, ale po prostu nic nie dostałem. Nie wiem, o co tu chodzi w ogóle, że przyjmie, poszukujemy ten i T P i T D, ale nie wiem. Jak widzicie, mam garaż jeden, liczba kierowców jeden, czyli ja sam. dwadzieścia sześć tysięcy mam na koncie. Model ciężarówki, który wybrałem, to Volvo F X, F H, przepraszam. I <clears throat> dojedziemy, dowieziemy ten ładunek, yy, po prostu zobaczymy, może mi zwiększą już kredyt w banku, żebym wziął ten milion siedemset. Bo to wychodzi jakaś dzienna rata trzydzieści tysięcy. To nie problem jest. Na razie nie włączam radyjka, jak widzicie, bo już mam siedemdziesiąt kilometrów pozostało. Yy. Patrzę tu na zegarek, dwanaście minut nagrywania i chyba po prostu też, nie wiem, drugi, drugi odcinek na pewno nagram, ale to już będzie z e, M-Playera, multiplayera. Policja tu, policja tam, policja chuja zrobi nam. <laughs> Jeszcze tego zdążę wyminąć. No sorry, że ci troszeczkę tam drogę zajechałem, ale musiałem. Wyjąć ten kierunkowskaz. Kraj początkowy, który wybrałem, to Poznań. Z tego względu, że mieszkam koło Poznania. Niedaleko w sumie Poznania. Bo mieszkam osiemdziesiąt chyba parę kilometrów od Poznania. To nie jest daleko. No jedź tym złomem, kurde, a nie tam, bo nie mam czasu. Jak widzicie, jak jest duży ruch i w ogóle, to mam troszeczkę lagi. Nie wiem, czemu tak się dzieje. Na koniec jeszcze tego filmiku wam pokażę mój sprzęt. Otwieraj to. Trzeba szybko stąd wyjechać, żeby ominąć te korki. Od razu przejdziemy na ten pas. Jedziesz? To jedź, bo się muszę schować za tobą. Będę niestety skręcał. Albo nagram wam osobny na, na odcinek ze sprzętem i wrzucę po prostu go do tego kanału. Iveco chciałem wybrać, ale w ostatniej chwili <laughs> ogólnie robiłem trzy razy profil tutaj w E T S-ie nowy.
Ostatnio poszedłem spać o drugiej, budzę się o drugiej trzydzieści, a tu taki wiatr na dworze był, te burze co takie były. U mnie tam troszeczkę tylko popadało, ale weszłem u siebie w domku na pierwsze piętro, po prostu widziałem te wszystkie błyski, jak tam nawalają i w ogóle fajny widok, ładny, <laughs> ale długo nie ustałem, bo po prostu ze strachu, to strach mi nie pozwolił. Niestety no za dzieciństwa mam przykre, przykre wspomnienia z burzą i jeszcze te filmiki na YouTube się naoglądałem, jak gościa pierdyknął piorun dwa razy po prostu. To to zawsze pomijam, bo nie chce mi się tam kombinować za te czterdzieści expa w tą czy w tamtą to. Także to by było na tyle. Za chwilę wrzucę następny odcinek. Także do zobaczenia, zapraszam, dajcie, dajcie łapkę w górę, subskrypcji mojego kanału. Do widzenia, miłego wieczora. Pozdrawiam.